Jakbyście byli wspólnotą samych świętych, to relacje między wami nie byłyby pewnie problematyczne. Nie? Ale jak 40 lat ludzie obok siebie żyją, już żeście mogli wszystko sobie nawzajem zrobić. Nie? Za te 40 lat. I Pan Bóg nas pyta, nie, czy my potrafimy żyć w takiej wspólnocie, która właśnie nie jest idealna, która nie jest wzorcowa, jest konkretna, jest ludzka. Nie? Ludzie mają sobie niektóre rzeczy za złe, coś sobie złego zrobili, mają pokusę, żeby to hodować w sobie, mają pokusę, żeby się zemścić. Nie? Zobaczcie, do czego wzywa ten tekst. Do miłości, która polega na upomnieniu. Na upomnieniu. Będziesz upominał swego bliźniego. To jest forma miłości. Hodować w sobie nienawiść? Nie. Chcieć się mścić? Nie. Doświadczyłeś zła? Idź upomnij go. Idź go upomnij. Dlaczego? Bo inaczej poniesiesz winę z jego powodu. Ty będziesz winny. Ty będziesz winny. Jak nie idzie, widzisz zło we wspólnocie, nie upominasz, to ty jesteś winny. Zobaczcie, jaka to jest dojrzała wspólnota ludzi, którzy się czują za siebie nawzajem odpowiedzialni. Nie? Reakcją na zło, które widzisz, jest upomnienie, które jest czynem miłości. Upomnienie należy do uczynków miłosierdzia. I idziesz upomnieć z miłością. Dlaczego? Bo się czujesz współodpowiedzialny.